Można jechać. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie po kolejnym meczu trzecioligowym na arenie Lublin. Motor Lublin, Orzeł Przeworsk na boisku 5-0. Przedstawiam trenera zespołu gości, pan Grzegorz Sitek, trenera Motoru Lublin Mariusz Sawa i tradycyjnie oddaję głos trenerowi Orła.
Przede wszystkim na początku gratuluję trenerowi zwycięstwa wysokiego 5-0. Co mogę powiedzieć po meczu? Przede wszystkim mogę powiedzieć coś o pierwszej połowie, bo druga to była dramat. Pierwsza połowa nie zapowiadała generalnie, że wyjedziemy z Lublina z pięciobramkowym bagażem. Wyglądało to w miarę poprawnie, próbowaliśmy swoich szans, graliśmy otwartą piłkę. Wyszliśmy z założeniem na drugą połowę, żeby grać tak dalej, no ale już błędy indywidualne niestety zadecydowały o tak wysokiej porażce. Potem zmiany, młodzież, która musi się dużo, dużo uczyć i ogrywać. Się skończyło tak, jak się skończyło. No, myślę, że tutaj kluczowa postać to brak podstawowych zawodników taka Skały, gdzie troszkę to się posypało, prowadzimy grę z innym ustawieniem, nie przyniosło to efektu, gramy dalej. Musimy się skupić na tych meczach, gdzie będziemy walczyć o utrzymanie. No, wiedzieliśmy, że Motor to jest bardzo dobra drużyna i ciężko tu wywieźć jakiekolwiek punkty. Musimy się skupić na tych meczach, które mamy przed sobą, czyli Kraśnik, Żółkiewka i Podlasie. Jeżeli chcemy się utrzymać, musimy zapunktować. Jeżeli nie, to będzie bardzo ciężko. Jeszcze raz gratuluję, dziękuję.
Dziękuję za wypowiedź i proszę o to samo trenera gospodarzy.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Rzeczywiście pierwsza połowa nie wyglądała tak, jak miała wyglądać. Generalnie zmieniliśmy ustawienie przed tym meczem, bo gdzieś tam się chcemy przygotować do kolejnych spotkań. Było widać chaos generalnie na boisku, te nasze akcje nie były zbyt płynne, odległości nie były tak zachowane, jak powinny być zachowane. Myślę, że ta pierwsza bramka troszeczkę pozwoliła nam luźniej grać i pozwoliła nam grać to, co lubimy, grać do przodu, utrzymywać się przy piłce i mówię, no, zaczęło to wyglądać tak, jak żeśmy chcieli. No, druga połowa to już zdecydowana dominacja, wydaje mi się, mojego zespołu. Także wydaje się, że wynik 5-0 bardzo duży, ale mogły paść jeszcze inne bramki. Ale to nie ma co narzekać, 5-0 fajny wynik i czekamy na następne mecze, czekają nas teraz derby w Pucharze i mecz ze Stalą Rzeszów, także skupiamy się już na najbliższych dniach przed meczem z Lublinianką.
Wkład bramkowy w dzisiejsze zwycięstwo zawodników defensywnych, prawda? I od paru meczów wspomagają oni napastników. Co pan trener o tym powie?
Trzeba się tylko z tego cieszyć. No, jest tylu zawodników, którzy strzelają bramki i ciężko, jak to się mówi, rozbić przeciwnikowi na naszych, jak to się mówi, snajperów, ale ja się cieszę, że strzelają obrońcy, ale cieszę się też, że strzelają napastnicy, bo mówię, Myśliwiecki już w tej rundzie pokazał, że to, że w czwartej lidze strzelał tyle bramek, to nie jest przypadkiem. Tutaj też już parę strzelił i myślę, że na tym nie poprzestanie.